Witam was bardzo serdecznie w drugim już odcinku serii Half-Life dwa. Okej, w-, jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie rozstaliśmy się poprzednio. W poprzednim odcinku właściwie już uciekaliśmy od ochrony cywilnej, która nas goniła, by nas zabić, czy tam schwytać z powrotem i ukarać jakimś cudem za to, że planowaliśmy uciec od nich jakoś. <laughs> Sam już nie wiem. Do... Oj, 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 oj. Aż trzech żołnierzy ochrony cywilnej jest na dole, no to dobra, wychylać to się więcej nie będę, bo jeszcze heada dostanę, no i będzie pozamiatane. Te drzwi są zamknięte, zresztą tej gry na ślepo nie przechodzę, już ją przeszedłem parę razy. No to dobra, chyba musimy zejść na dół. No jakimś cudem niestety schody nam się zawaliły. Pomysłowe, pomysłowe, jeżeli chodzi o autorów tej gry. A dlaczego te schody się rozwaliły? Dowiecie się za moment. Uuu! To ja stąd spieprzam, yeah.
Ha! No, you don't! Doctor Freeman, I presume. We'd better hurry. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
Okej, dosyć się tego nie spodziewałem.
Doctor Kleiner said you'd be coming this way.
Wy się na pewno tego nie spodziewaliście, większość z was.
I don't think it occurred to him that you might not have a map.
Ehm, ale ta młoda dziewczyna, która nas wyratowała, która załatwiła tych wszystkich gości z ochrony cywilnej, ona chyba wskoczyła przez to okno. O ile się nie mylę.
This way, boy.
Ponieważ jest wybite i słyszałem je, jakieś wybicie szyby czy coś w tym stylu. No to ona właśnie się nazywa Alyx. O niej mówi doktor Kleiner i Barney, kiedy razem... Yy, właściwie o niej mówi doktor Kleiner, kiedy razem z Barney'm byliśmy w tym pomieszczeniu, co yy, chciało nas niby zakatować, jakby to wam powiedzieć. A zresztą, nie wiem jak to powiedzieć.
This way, boy.
Dobra, idziemy dalej.
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa. <laughs> I'm sure you don't remember me, though. Man of few words, aren't you?
Nie, czemu? Ja jakoś dużo zawsze gadam podczas filmów. Nie zawsze, jak mam dobre, zły, yy, dobre dni, złe dni.
Remember him from Black Mesa? Your old administrator. <laughs> Don't get my dad started on Doctor Breen.
Okej, ten koleś tutaj na ścianie to jest doktor Breen.
Through here.
Jest on przywódcą y, sił kombinatów Cytadeli. Jakby co. No i wczytywania mamy. Super.
No, szybciej. Dziękuję.
Funny you showing up on this day in particular.
<laughs> Hahaha, ale śmieszne. No i rozpoczynamy kolejny rozdział, który się nazywa Pamiętny Dzień. Uuu.
We've been helping people escape the city on foot.
Też tak umiem.
It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals. Today, we're finally on the verge of having a better way. Here, let me buy you a drink.
Dziękuję, ale pić mi się nie chce na razie. Okej, gdzieniegdzie na swojej drodze możemy napotkać takie znaczki. One właściwie oznaczają nam...
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Y... Mnie ciebie również, dziękuję. E, te takie oto znaki na ścianach, bynajmniej graffiti, e, to jest litera e, taka jakby A, znak Half-Life'a. <laughs> E, bynajmniej tak to mogę nazwać. Oznaczają, że gdzieś w pobliżu znajduje się coś dobrego, na przykład jakaś apteczka ukryta, czy jakieś sekretne miejsce, coś w tym stylu.
Well, come on. Doctor Kleiner's waiting.
A sekretnym miejscem tutaj jest właśnie to. Laboratorium doktora Kleinera, zgadza się. Dosyć dziwaczne miejsce, ale na pewno lepsze od ochrony cywilnej.
Blast little... Where did she get? Lamar! Come out of there!
Uh-oh, everything all right, Doctor Kleiner?
Oh, hello, Alyx. Well, uh, almost all right. Lamar has gotten out of her crate again. If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness. Gordon Freeman. It really is you, isn't it?
I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he?
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake.
<laughs> Dziękuję.
I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
<laughs> I can't take any credit for the breakthrough, Doctor.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here? There you are. Man, Gordon, you stirred up the hive.
No, Barney przyszedł, mamy doktora Kleinera, Barniego, Alyx, my, Gordon Freeman.
We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for.
Więc kogo jeszcze brakuje, to nie wiem.
Don't worry, he's coming with me.
That's right, Barney. This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
You mean it's working? For real this time? Because I still have nightmares about that cat.
No, no, there's nothing to be nervous about.
What cat?
We've made major strides since then. Major strides.
What cat?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies.
What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
Huh, I've got to get back on my shift, but okay.
Mm.
Okej, Barney jest takim jakby szpiegiem, można to powiedzieć, jeżeli chodzi o ochronę cywilną. Tak więc nie pomyślcie sobie, że wiecie, on jest jednym z ich ludzi.
Here we go. Ah! Damn it, get it off me!
Woo!
Lamar, there you are.
I thought you got rid of that pest.
Certainly not. Never fear, Gordon. She's debeaked and completely harmless. The worst she might do is attempt to couple with your head. <laughs> Fruitlessly.
Get that thing away from me!
Here, my pet. Hop up. No, not up there. No, no. Careful, Lamar. Those are quite fragile. Oh, fie. It'll be another week before I can coax her out of there.
Yeah, longer if we're lucky.
<laughs> Barney, you're not an animal person.
Ugh.
<laughs> Też tak umiem. Dobra.
Well, Gordon, go ahead.
Tego szkodnika, małego robaka, którego widzieliście przed chwilą, no to to jest y, jakby zwierzę, y, on się nazywa Lamar, jest to zwierzątko naszego doktora Kleinera.
Slip into your suit now.
Te lamary to poznamy też w dalszej części gry, one głównie to skaczą na ludzi, no i składają w nich jaja w żołądku, żeby mogły się...
If Doctor Kleiner says you should wear that thing, you should wear it.
Ja pierdzielę! Żeby mogły się rodzić kolejne jakieś jakby zombiaki. Zresztą sami zobaczycie, jeszcze będę o tym wspominał. Na razie to się skupmy na teraźniejszości. Barney otworzył nam kombinezon. Ze znakiem Half-Life oczywiście tutaj. Tak jak widzicie. Dobra, zakładamy. Mam latarkę nawet, darmową.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove.
Yeah.
At least the glove parts do. I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials. Now, let's see. The Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility. Oh dear.
Doc, we don't have time for this. At least get that suit juiced up, Gordon.
Good idea. There's a charger on the wall. I've modified your suit to draw power from Combine energy outlets, which are plentiful wherever they patrol.
Okej. To są, y, to są właśnie ładowarki do kombinezonów. Jeżeli podejdziemy do nich, naciśniemy klawisz E. Musimy go tylko przy, e, przytrzymać, chciałbym przypomnieć.
Meanwhile, let's get this show on the road.
E, to powoli nam się kombinezon naładuje. Maksymalna ilość naładowanego kombinezonu wynosi r-, e, równo sto, ale mamy na razie dwadzieścia pięć punktów naładowanego kombinezonu. Tak więc jeszcze nam trochę brakuje. Ale na początek to nam powinno wystarczyć.
You coming?
Gordon, Why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
Isaac, are you there?
Yes, yes, Eli. Bit of a holdup on this end. You'll never guess who found his way into our lab this morning.
Oh, <laughs> that's not who I think it is, is it?
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Are you ready for us, Dad?
We're all set on this end.
Then let's do it.
Let's see, the massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to C Y base and L G orbifold, Hilbert inclusive. Conditions could hardly be more ideal.
Okej, no i my mamy z tego teleportu właśnie skorzystać.
That's what you said last time.
Hey, uh, yeah, about that cat.
Ale nastąpią, ale nastąpią pewne skutki uboczne.
Initializing in three, two, one.
A jakie to dowiecie się zaraz.
No, fiddlesticks. What now?
Uh, Doctor, the plug.
Uh, dear me, you're right. Gordon, would you mind plugging us in?
Ależ oczywiście.
It's right there, Gordon.
Excellent.
You gonna let Gordon throw the switch?
Gordon, go right ahead. Very good. Final sequence. Commencing now.
I can't look.
Uh... <laughs> Okay. Oh,
Well, did it work?
See for yourself.
hey, Doc.
Oh, thank goodness. My relief is almost palpable.
Ten taki właśnie dziadek, co, y, którego widzimy na ekranie,
Fantastic work, isn't it?
Well, I can't take all the credit.
to jest właśnie, o, jest właśnie on ojcem naszej koleżanki Alyx.
Doctor Freeman proved an able assistant.
Let's go ahead and bring Gordon through now.
Right you are. Speak to you again in a few moments.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all. I can see your M I T education really pays for itself.
All right, Barney. Your turn.
Gee, thanks.
Gordon, as soon as you're in position, we'll send you to Eli's.
And not a moment too soon.
Dobra, no to wchodzimy. Aha, wracając do tych skutków ubocznych, to nie, to nie chodzi o te z wtyczką oczywiście. Dowiecie się za chwilę.
Initializing in three, two, one. Uh, Barney, if you'd be so kind.
Good luck out there, Gordon.
Yes, indeed. We're ready to project you, Gordon. Bon voyage, and best of luck in your future endeavors. Final sequence.
What the hell?
What is it?
Omygy.
A freaking headhopper!
Lamar? Penny, no!
Look out! There he is!
Is Lamar with him?
Forget about that thing!
He's coming through, Dad.
What's going on, Judith?
I'm not sure. It seems to be some kind of interference.
Gordon, stay put. We'll get you out of there.
Something is drawing him away.
What's the meaning of this? Who are you? How did you get in here?
Hey, hey, he's back!
I'm getting him out of there.
Cannot wade into a field. It will peel you apart.
Just lost Gordon. What's going on?
I wish I knew. I'm encountering unexpected interference.
Don't worry, Gordon. We'll...
There he is! Oh, we're losing him again.
The man I saw, I'm all but certain it was Gordon Freeman.
Hm, ciekawe. O lol! Uff. A gdzie ja jestem?
He didn't come through.
Then where is he?
Behind you.
Ah!
Shut it down. Shut it down.
Gordon, you must get out of here! Run!
Get down out of sight. I'll come find you.
Omyg, no i właśnie e, to miałem na myśli, jeżeli chodzi o skutki uboczne. Teraz muszę uciec od tych tylko kamer, które prześlą zaraz dane do Cytadeli. Zresztą byliśmy niedawno w gabinecie u naszego ko- kochanego doktora Brina, który jest dowódcą całego kombinatu, naszego wroga. Tak więc i tak czy siak już on o nas pewnie wie. Z nacisnę, no i mam przybliżone.
Hey, Gordon!
Siema.
The Citadel's on full alert. I've never seen it lit up like that. Get out of City seventeen as fast as you can, Gordon. Take the old canals, right? They'll get you to Eli's lab. It's, it's a dangerous route, but there's a whole network of refugees, and they'll help you if they can. I'd come with you, but I gotta look after Doctor Kleiner. Oh, and before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa. Good luck out there, buddy. You're gonna need it.
Dzięki wielkie, Barney, dzięki wielkie, stary. Już mogłeś śrubokręt mi dać. Dobra. No i w ten oto sposób zdobyliśmy naszą pierwszą grą w... Yy, pierwszą grą, co ja mówię. Pierwszą broń yy, w Half-Life'ie. Jest nią, nią oczywiście yy, Łom. Łom jest to podstawowa nasza broń, jeżeli chodzi o uciekinierów z więzienia tego całego, o rebeliantów. Bo to są tak zwani też rebelianci. Jest to nasza podstawowa broń. Ale cóż, kochani, w tym miejscu kończymy drugi odcinek i zobaczymy się w następnym. Tak więc dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!